Dobra, zalogowaliśmy się.
I smell the stench.
Trzeba tutaj... O, interfejs. Minimum scale. No. Jak ktoś ma jakąś lepszą rozdzielczość ekranu, tak, niż ta do nagrywania, to prosiłbym w miarę możliwości do podania.
Welcome to Summoner's Rift.
Dobra, dwa poty, bo szkoda hajsu.
I'll feast on their bones.
WW nie traci zbyt dużo many. O, no jungler. Fuck yeah.
It's time to hunt.
30 seconds until minions spawn.
Oby nie skontrowali, ponieważ to nie zakończy się dobrze.
It's only fun if they run. I hunger.
Ten ryj! Och, WW, ty ryju! Mogliby dać jakąś ładniejszą skóreczkę.
Minions have spawned.
Dżungla cała dla mnie, więc to w sumie trochę spoko będzie. BZ don't build for support. For op. Ha, OP Blitzcrank to będzie coś.
This ends now.
Pull me blue.
I hunger.
Uciekaj, uciekaj, szkoda HP.
This ends now.
Grafika jest strasznie słaba, ale trzeba niestety tak ustawić, bo Fraps będzie żarł ostro miejsce na dysku. A, mam 500 giga dysk ogólnie na dwie partycje, więc trochę to jest.
Yeah.
Zajmuje. Na jednej partycji mam na razie wolnego 100 giga. A lol trochę zajmuje właśnie. Więc lipa.
I smell the stench.
O! Widać, że tu są proelopiki. Pewnie tam ktoś w ogóle AFK jest. To jest właśnie tak zwany unranked.
It's only fun if they run.
Wszyscy biorą byle co. Padaj śmieciu, padaj mu!
Nieźle, nieźle. Ile on ma HP? O, dużo. 700 HP. Co takiego kupił.
I hunger.
Nice. Podoba mi się to. Rengar up powinien być to łatwy win. Mam nadzieję, że tak będzie.
Yeah.
Kurde, będę musiał zaraz wyłączyć FPS-y w lewym górnym rogu. Zasłania. Zasłaniają mi niestety. I nie widzę, kiedy smajtować w tym odpowiednim momencie.
I'll feast on their bones.
Da radę? Czy nie?
First blood.
A.
An enemy has been slain.
1 za 1, ale first, jakby na to nie patrzeć. No niestety takie rzeczy się dzieją. Dobra.
It's time to hunt.
Trudno się mówi. Żeby nie heal, to tak czy siak Kassadin by go rozwalił. To Ahri. Kocham to, jak WW się heala z tego podstawowego ataku, tak?
I smell the stench.
O, jest Rengar. Dżungluje. Póki nie mam mojego kochanego...
It's time to hunt.
No, ulti nie mam kochanego, no to dla Rengara wiele nie zrobię. Idę może dżunglę skontruję, najwyżej się z nim pobiję, może nie padnę.
This ends now.
1000 hajsu i trzeba będzie wrócić po itemka. Berserkerki, ile on kosztuje? 920, to zaraz będę.
It's only fun if they run.
Spoko. O, blue się skończyło, kurwa. A Rengar dżungluje, lipa.
I smell the stench. I hunger.
WW pod AP to też jest niezła kosa, z tego co widziałem. Jakoś tam robiony pod lekki speed atak i nieźle pod AP. A zainwestuję tak. 25. W sumie sprzedam sobie te potki. Będą budki.
I'll feast on their bones.
Możliwe, że postępuję jak noob, ale... O, ładnie. To Blitzcrank powinien sobie radzić jako tako. Później build go trochę zwiększy. Teamu pod AP, ach.
I smell the stench.
Teemo AP.
BZ.
Yes.
Niech sobie zrekoluje. Ha. Będzie mi śmieć owijał.
I hunger.
Ach. Nie wyszło mi to. Blitzcrank, recall.
This ends now.
Postawił grzybka mały zasraniec. Nie lubię tego. Teemo pod AP plus grzybki to jest miazga.
It's time to hunt.
O, lag był.
It's only fun if they run.
Dobra, idzie Blitzcrank, więc mogę sobie cofnąć. Może podpieprzę. O, coś tu się dzieje. Rengar wyszedł do mnie?
I'll feast on their bones.
O, mam nadzieję, że nie. Może Blue dam radę, zdążę sobie rozwalić. Kurde, jak to szybko spadło.
I smell their stench.
Wyjątkowo. Ha, Renguś tam mida. Dobra. Aha. Ult. Gang.
Yes. It's only fun if they run.
Jakoś nie umiem się za bardzo wysłowić.
I hunger.
Mój język angielski nie jest aż tak bogaty, nie jest na takim poziomie, choćby to było drugiej gimnazjum. <laughs> To nie potrzebuje pieniędzy.
It's time to hunt.
Nie będzie dla tego frajera. Rengar frajerze! Było brać blue. Jeszcze smite'a oszczędzę.
It's only fun if they run.
Ten Rengar koło zdaje mi się jakimś... Wydaje mi się na jakiegoś retarda.
This ends.
Nie bierze dżungli ani nic w sumie. Nie jest ogólnie dżunglerem, ale nie ma swojej linii.
I hunger.
Tak, Teemo last hitów ile ma? 56. Nieźle, więcej niż ja w dżungli.
I smell their stench.
Teemo. Poszedłby sobie. Znajdę tego małego śmiecia czy nie?
Feast on their
A ty mały. Pięknie.
An enemy has been slain.
Ha, już się bałem, że zabiorę mu fraga. To byłoby niemiłe.
Yeah.
Tak w ostatnim momencie pomyślałem, że tak to nazwę. Ha.
I'll feast on their bone.
Ten smite 620 damage. Raz. Po recallu kupimy jeszcze coś ciekawszego. Nie wiem, złożę może magretki do końca? Nie no, może bez przesady. Kupię te budki, berserki i
It's time to hunt.
pójdę pod rekurwę. A, brzydko brzmi. Nieładnie z mojej strony.
It's time to hunt.
Recall. Nie będę kradł last hitów.
It's only fun if they run.
No i po blue. Co ci to da? Proszę cię bardzo. A, te ulti. Nawet Q nie musiałem używać. Jak miło.
This ends now.
Uff, nikt do mnie nie przyszedł. Całe szczęście.
I'll feast on their bone.
Dobrze, że nie padłem od tego. Kto mnie dał chwilę? A, Rengar znowu. Widać, że jakoś za bardzo nie ogarnia, więc bardzo dobrze, bo ta postać jest, no OP, jest OP. Jeśli zrobię go full AD, bije bardzo dużo.
Kurde, biją się niepotrzebnie.
I'll feast on
An ally has been slain.
Nie chcę flamić, ale don't do things like that. Please. Please. Bo oni są razem, nie ma co się tak wbijać.
I smell their stench.
Przyszedł WW, nie lękajcie się.
This ends now.
A tu chyba każdego mam na solo, nikt nie jest przyfidowany. Draven nic nie kupił. Na kozaku leci.
Yeah.
I need anybody to gank it. No sam tego nie zrobię na pewno.
It's only fun if they run.
No jak padnie pot, to już koniec. W sumie myślę, że dla tego Dravena mógłbym coś zrobić nieciekawego.
I hunger.
Tak patrzę, bo on w sumie ma tylko 100 ataków, a ja mam 125, ale ta różnica. Jest różnica, bije o wiele więcej, ale oni są we dwójkę, to nie ma co się łudzić.
It's time to hunt.
Pewnie zaraz wyleci z krzaków te jego E. Chciał, próbował. Przy jakimś dobrym ganku byśmy ich we dwójkę rozwalili, roznieśli. W sumie bije trochę ten WW, szczególnie jak W włączę. O 50% więcej atak speeda.
This ends now. It's only fun if they run.
No, ulti.
This ends now.
Nie ucieknie, nie ma szans.
An enemy has been slain.
Kurde, zadzwonili do mnie koledzy na Skype'ie i tak to już wyszło.
Now.
I teraz lagi będą, super. Świetnie, świetnie, super wręcz. Zajebiście.
Yeah.
You have slain an enemy.
I hunger.
Dobra, już lagi minęły.
Killing spree.
Asadi sobie radzi mid.
Your turret has been destroyed.
Na midzie. Niestety bot napadł. Tu.
Shut down.
I smell their stench.
Oj, lagi, super, dzięki bardzo kumplom.
Your turret has been destroyed.
No po prostu kumplom, że zadzwonili.
This ends now.
Nie będę się z nim pod turetem bił.
I'll feast on their bones.
Dragon robi, trzeba by im sksować.
It's only fun if they run. It's time to hunt.
An ally has been slain.
No niestety już jestem w tarapatach. Nic większego tu nie zrobię.
You have been slain.
No, nie fajnie.
Your turret has been destroyed.
Dwa turety już poleciały.
An enemy has been slain.
To był w dużej mierze mój fail, bo w sumie nie powinienem fokusować tanka, lecz no niestety trochę pod misclick można to oddać. Ale tutaj team sfraguje, więc jest ok. Może nawet trupy Kassadin zaliczy.
I smell their stench.
A, Blitzcrank zultował. Farma na topie, Teemo na midzie. Co on takiego składa teraz? Nasz Ząb Nashorus.
I hunger.
Ach. Trzeba się farmić. Jak nie Freddy, to farm.
I'll feast on their bones.
Teemo 120 last hitów. Nieźle.
Yeah.
Mamy Dragona? Nie. Nie Dragon?
It's only fun if they run. It's time to hunt.
Zaraz ten solo zrobię. O, biją się.
Yeah.
An enemy has been slain.
No nie fajnie tu się dzieje, nie fajne rzeczy. No Teemo, Teemo. Aaaa.
I smell their
Ally has been
No nie,
stench.
slain.
nie, nie. Teraz Ahri pewnie mnie ściągnie. Nie. Udało się.
I hunger.
O, jak leczy.
Shut down.
No, teraz zlosowaliśmy to. Dobry supportem był
It's time to hunt.
Alistar. Szkoda tylko, że mida straciliśmy. W sumie my im żadnego tureta nie spuszczowaliśmy. Ale to się zmieni.
I'll feast on their bones. I smell their stench.
Jeśli nie mają Dragona, to my go zrobimy.
I hunger.
Mam nadzieję przynajmniej. No i po Dragonie. Mają Dragona, nie fajnie. To Ahri mnie martwi, ona dużo HP ma.
This ends now. It's only fun if they run.
No, oczywiście standardowo. Nie dzieją się tu fajne rzeczy. Ten team lata za fragami. Tutaj potrzebne są unpusze.
It's time to hunt.
Dobra. No nie.
Yeah.
Tym bardziej nie. <laughs> No i Blitzcrank. Miss.
It's only fun if they run.
Zrobimy to coś czy nie? To jest właśnie Elo. Elo Hell. Ciężkie miejsce. No i tak to właśnie składają nasz team.
An ally has been slain.
Tak, super, super. Jeszcze nas rozwalił tutaj.
An ally has been slain.
No i to już wygląda na to, że przegrany mecz będzie, super.
An ally has been slain.
Your turret has been destroyed.
No takie piki typu Blitzcrank i Soraka, no to nie ma co się dziwić. Może jakimś fartem wygramy. Na razie trzymamy się twardo, nie mam zamiaru się poddać.
I hunger.
La lista się chce poddać Lisję.
I'll feast on their bones.
Everybody come. Tak, thanks team, thanks, thanks for come, yeah. Tak, jak ja to kurwa kocham. Tak, Blitzcrank, dobrze.
Now.
My ich teraz nawet nie rozwalimy. Ten Blitzcrank jest taki mierny.
It's time to hunt.
No, zaraz dostanę. Uuu. Już po mnie.
You have been slain.
Dlaczego heal tu w ogóle nie zadziałał?
An ally has been slain. Enemy double kill. Enemy rampage. Your turret has been destroyed.
Uuu, pick and BZ and Soraka.
I smell their stench.
Your turret has been destroyed.
Nie, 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 proszę, nie. Co tu się dzieje? And BZ.
I hunger.
Your inhibitor has been destroyed.
A oni sobie tutaj niszczą, my im nic nie możemy zrobić. Tak, Blitzcrank! Jaki kurde, on jest mierny.
I'll feast on their bones.
Może tu coś zrobimy. To bym sobie ją zniszczył z chęcią. Chuj, jak padnę teraz, to padnę. A, nie, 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 nie ma co.
Tower.
No kurde, co za mierny team.
Killing spree. You have been slain. Enemy killing spree.
Co za mierny team, no błagam cię.
No tak, też nie jestem jakiś najlepszy, ale kurde, no. Pik Blitzcranka i Soraki to wiadomo było, że to nic ciekawego. No tak to jest w LoL. Ten odcinek wstawię na YouTube'a, jestem... O, super, no jeszcze się nie popali.
It's only fun if they run.
Ten odcinek wstawię na YouTube'a, tak czy siak. Kurwa mać. <laughs> No kurwa, dlaczego? Tak, super. Trzeba zapamiętać, że jak się nagrywa, to nie można minimalizować. Lola. No kurde, fail. O, team.
Your turret has been destroyed.
Good, good.
Your inhibitor has been destroyed.
No co? To jest niemożliwe. Tak, atakujcie. Dużo im zrobimy. Tylko oni sfokusują mnie i już koniec mojej gry.
An ally has been slain. Enemy rampage. Enemy double kill.
I hunger.
Your turret has been destroyed. Shut down.
Może surrendują?
An ally has been slain.
Tak, surrendowali.
Your turret has been destroyed.
A, okej. No, ten odcinek wstawię na YouTube'a tak czy siak. Trzeba go wstawić.
Defeat.
Wkurwiłem się, nie chce mi się następnego nagrywać. Więc no, trzeba wstawić ten. Dobra, no to do zobaczenia. Mam nadzieję w następnym odcinku. Jeżeli macie jakieś uwagi, to piszcie w komentarzach. Jeżeli film wam się podobał, to zalajkujcie, a jak ja wam się spodobałem, to możecie zasubskrybować. Dobra, dzięki bardzo.